Marta Czarnecka-Wojda, to jest program Kwiatki Małgorzatki. Witam Państwa serdecznie. No i Małgorzatka, dokładnie Małgorzatę Mroczkowską witam także. Dzień dobry Pani Małgosiu.
Dzień dobry.
Pani Małgosiu, dzisiaj mamy propozycję dla naszych widzów i to będzie taka zimowa dekoracja wnętrz, bo okazuje się, że to wcale nie muszą być tylko i wyłącznie świąteczne lampeczki czy gwiazda betlejemska zimą.
Mhm. Zgadza się. To taka chłodna, zimowa y, kompozycja. Właściwie zima dopiero teraz przyszła do nas, także myślę, że na czasie jak najbardziej.
Idealnie nadaje się.
Mhm. Kompozycja będzie wykonana w takim naczyniu ceramicznym w kształcie takiej łodzi. Wypełnione ono jest gąbką florystyczną, co gdzieniegdzie tutaj widać. I częściowo już ułożyłam w tej gąbce trawy. Trawy, jak widać.
I powiedzmy, że ta gąbka jest namoczona, a więc te nasze roślinki dłużej będą mogły powstać, to nie będzie taka jednodniowa dekoracja naszego domu.
Tak, oczywiście. Zgadza się. Mhm. Mają dostęp do wody, czyli oczywiście pobierają sobie wodę. Y,
Pani sobie wymyśliła, że zawija tę tę trawę tak dookoła.
tak. Trawy właśnie tak układamy w łuk. Y, warto też zwrócić uwagę na to, że trawy mają dwie strony, prawda? Jedna jest taka błyszcząca, na drugiej widzimy takie białe y, paski, także fajnie też wykorzystać y, obie te strony. To urozmaica nam tę kompozycję.
Fajną różnorodność daje nam w całej kompozycji.
Mhm.
Takie kwiaty, takie trawy są łatwo dostępne w kwiaciarniach, można bez problemu je dostać.
Także... Tak, tak, to jest trawa niedźwiedzia, ona jest właściwie takim bardzo popularnym dodatkiem do wszelkich kompozycji florystycznych. Ja przynajmniej bardzo ją lubię.
A my przy okazji w naszym programie udowadniamy, nasz pro- program trwa około pięciu minut, że takie kompozycje naprawdę można fajne, ekspresowo, bardzo szybko, łatwo i przyjemnie wykonać. Każdy z nas może pobawić się w ten sposób.
Dokładnie, dokładnie. Pewnie, że tak, możliwości jest bardzo dużo, także każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Chwila czasu, trochę pomysłu i coś można wykombinować. Dobrze, może na razie zakończymy tutaj z tymi trawami.
Ale żeby nie były tylko trawy i żeby coś się działo w tej naszej kompozycji, to co proponujemy?
Mhm. Jedna ważna rzecz. Jeżeli stosujemy jakieś materiały techniczne, którym tutaj w naszym przypadku jest właśnie gąbka florystyczna, pamiętajmy o tym, że właśnie jest to materiał techniczny, także musimy go koniecznie szczelnie zakryć. On nie może być widoczny w naszej kompozycji. I do tego celu brzydko wygląda dokładnie tego odbiorcy nie powinni widzieć, jak to jest wykonane.
Bo po prostu będzie brzydko wyglądał. No i pojawia się nasz ukochany chrobotek, który występuje bardzo często w naszym programie.
Chrobotek. <laughs> Tak, tak. Bardzo go lubimy.
To jest taka fajna roślina, która komponuje się pięknie czasem i w bukietach, i w tych kompozycjach i letnich, i wiosennych, i, i zimowych.
Dokładnie, na każdą porę roku, tym bardziej, że mamy kilka barw chrobotka, on jest, jest farbowany, jest taki też odbarwiany na biało, przy tych zimowych kompozycjach ten biały, kremowy taki był przez nas stosowany.
świątecznych. A teraz właśnie ten ciemnozielony z kolei, żeby nie wprowadzać dodatkowego koloru. Natomiast akcentem takim kontrastowym
Czyli trzymamy się na razie tej zieleni, nie dodajemy żadnych innych barw, ewentualnie inne odcienie, natomiast żadnych kolorów innych.
zieleni. Mhm. Dokładnie. Mhm. Naczynie jest jasne, także ono już dosyć mocno kontrastuje krem z tą y, ciemną zielenią. I zaraz dołożymy kilka właśnie już teraz kontrastujących elementów. Czyli coś zimowego. Proponuję takie gałązeczki, które są tutaj lek- z lekkim połyskiem, bielone i właśnie obsypane takim srebrnym brokatem. One troszeczkę nam przełamią tą linię. I do tego dołożymy jeszcze dokładnie.
Też nie za dużo, bo nie można przesadzić z tymi dodatkami, to jednak musi ładnie się komponować.
Mhm. To musi ładnie się komponować, być takie delikatne i tylko podkreślać naszą tutaj kompozycję. Tu dołożymy kilka kwiatów anturium o takiej właśnie ciekawej linii, nie takie standardowe, bo najczęściej yy, najbardziej znane jest takie to tradycyjne czerwone anturium.
Taki płaski, większy to jest takie zawinięte bardziej.
Tutaj widzimy, że, mhm, że jest takie zawinięte, ten liść przykwiatostanowy jest taki lekki, smukły, także jest bardzo, bardzo ciekawe.
A wzięła Pani do ręki ten czerwony kwiat. Czy czerwony też by się nadawał do tej naszej kompozycji?
Mhm.
Wtedy ten kontrast byłby dużo większy.
Byłby większy, tak, byłby większy. Myślę, że y, fajnie byłoby wtedy też może naczynie czerwone wykorzystać, ale jak najbardziej, najbardziej czerwień jest barwą, która kojarzy nam się z zimą, chociaż w takim aspekcie bardziej świątecznym, bardziej Bożego Narodzenia.
Tak, jednak tę czerwień zostawiamy w grudniu na święta Bożego Narodzenia.
Tak. No, także myślę, że...
Wydaje mi się, że taka kompozycja, którą Pani robi, ona idealnie sprawdzi się chyba w takich bardziej nowoczesnych wnętrzach.
Mhm. Myślę, że tak. W bardziej nowoczesnych wnętrzach, jako prezent dla osób y, takich właśnie bardziej też odważnych. Tu jeszcze dokładam szyszeczki, które są zimowe.
Takie runo leśne nam się troszeczkę zrobiło. Jest chrobotek, który imituje mech, są szyszki.
Tak. <laughs> Mhm. Też z lekkim połyskiem, pasujące do tych białych y, patyków. I jeszcze tylko jako uzupełnienie dołożymy kilka białych kamieni, które właśnie jeszcze skontrastują nam całość. I podkreślą te jasne, y, jasne dodatki.
Pani Małgosiu, i tak na koniec, co jeżeli nie anturium? Jakie jeszcze kwiaty idealnie wpasują się, wkomponują właśnie w taką dekorację zimową?
Mhm. Taką zimową dekorację. Myślę, że hipeastrum, czyli ten popularnie zwany amarylis, chociaż tak naprawdę jest to hipeastrum, to jest zupełnie inny gatunek. Jeżeli idziemy w ten układ, to myślę, że właśnie w biel, czyli z tego, co tutaj mamy, mogłyby być eustomy, chłodne, dokładnie, zimowe, takie gipsówka jako dodatek, aczkolwiek już zmieni nam charakter tej kompozycji, ponieważ ona jest taka właśnie bardzo gładka.
Czyli jednak takie chłodne, proste kwiaty, tego się trzymamy.
Te kwiaty są gładkie, proste.
I proszę popatrzeć, efekt końcowy. Piękny, prosty, a jednak bardzo kolorowy i bardzo bogata ozdoba do naszych mieszkań. Pani Małgorzata Mroczkowska, dziękuję pięknie.
Dziękuję również.